Hi, my friend. Dios mío. I still can't believe Benitez is dead. I can't stop telling everyone I know. Castillo's military is down one admiral.
I'm so happy Benitez is gone.
I think Yelena.
Okej, cześć, siemano wam wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zagrajmy w Far Cry 6. No i oczywiście, jak to tradycja, na samym początku zachęcam wszystkich do subskrypcji, komentowania, lajkowania. No i oczywiście klikajcie też dzwoneczek, a my lecimy dalej z serią.
Stay tuned for a special announcement.
Zobaczymy, co tutaj chcą od nas w tym całym hotelu. Hotelu.
An announcement. McKay Industries invests 100 million into El Presidente's vision.
So we hit McKay. He's the money behind Castillo.
No. First we kill Castillo, then McKay won't matter.
Yeah, what the fuck do we care about a Yankee in a suit?
It's the money. No money, no tanks, no bullets, no soldiers.
I got it. Yelena, Honron, Lorenzo, me, and all of La Moral will go after Castillo. Danny, you kill McKay.
That doesn't make sense.
So I was getting tired of talking. We fight!
Oh yeah! <laughs> Mamy walkę! Szykujcie się! To będzie kolejna imprezka, czy jak? <laughs> Dobra, fajnie, że mam nową brońkę sobie tutaj tak jakby zrobiłem. Kochone, kochone. Dobra, widzę. Chodź tu, brzydalku. Oj, coś pierdolnie. Dobranoc. Dobra, broń hotelu. Leżysz? Pięknie. Ej, ale mam zajebisty pomysł, ale nie wiem, czy wypali. A, musiałbym go naprawić, dobra. Kit z tym. To chyba nie jest dobry pomysł. Dobra, pięknie, lecimy tutaj z nimi. Szkoda, że mam tak mało amunicji strasznie do tej broni. Chyba że właśnie ta amunicja... Chyba że ta właśnie amunicja... Zaraz zginę normalnie. Dawaj strzykawę. Chyba że ta amunicja wybuchowa właśnie tak ogranicza ilość. Dobra, pięknie. O nie, czołg. Shit, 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 shit. Dobra, pięknie, ci dostali. Teraz czołg pierdzielony.
Dobra. Pięknie, udało się. Haha. Elegancko, pięknie. Dobra, musimy coś podcinać, nie wiem, o co chodzi. Dobra, tutaj jeden leci. Dostał. Dawaj, chodź tu. Leżysz. Leżysz. Pięknie, bułka. Tam w sumie rzucić granata. Ło, widzieliście to? Chłop mi prosto rakietą strzelił <laughs> w granata. Ja pierdzielę, nie? Massacration. Dobra, łapajcie to. Elegancko.
Troops pouring in from the waterfall!
Easy, easy. Normalnie jak raszowanie respa. Leżysz.
I need everyone here! Fall back to the main building, top floor!
Gdzieś jest u góry. Gdzie ty uciekasz mi? Brzydalu, chodź tu. Dobra, leży pięknie. Dawaj, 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 dawaj. Gdzieś po lewej stronie chcą. Dobra, widzę. Widzę kolesi.
Danny, they're coming from the courtyard!
Leży. Leży.
Fall back to my position, beyond through!
Pięknie.
The main building needs support!
A i coś pierdolło. Leżysz. Dobra, weźmy karabin mój. Leżysz.
Just stay there!
Shit.
Guerrillas, fall back to my position, top floor, main building!
Dobranoc. Uciekamy dalej.
Across the pool! Get to the courtyard, quick!
Ja pierdzielę, nie wiem, od której strony teraz oni idą. Dobra, zdaje mi się, że właśnie tam od dołu cały czas. Właśnie, o tym mówię. Szturmują. Ten wali tu jakimiś dymnymi granatami. Tutaj gdzieś są. O dobra, tutaj widzę.
I need everyone here!
Pięknie.
To the main building, top floor!
Oh shit. Pięknie dostał.
Of course there is!
Shit, nie trafiłem. Shit, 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 shit. Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Już podchodzę i pyk, pyk. Pięknie. Ja pierdziel, ale mocny. Tym nie trafiłem. Szybka podmianka na wyrzutnie rakiet. Elegancko. Dobranoc.
Got you!
Jeszcze jeden.
Chopper inbound!
Got it, El Tigre!
Dobra. <gasps>
Bullseye!
Oh my god. Prawie na mnie. O mały włos. Ja pierdzielę. Dobra, podejdę troszeczkę bliżej. Shit. Nie trafiłem. Ostatni strzał mam. Podejdę troszeczkę bliżej. Pięknie.
That's all you've got, Castillo?
Dobra, leży. O, udało się, elegancko. Ale było naprawdę mega groźnie. To trzeba przyznać.
Yelena, what's wrong?
That was Gilberto. The attack, it wasn't to take the fort. It was to keep us inside.
Oh my god. Nie. El Tigre.
El Tigre.
We need to move! Run, Danny!
Oh my god. Oh my god. O nie, teraz wydupcacie normalnie, nie?
Everywhere. I can't see shit!
Get the fuck out of there!
Danny, I...
Hold on!
Normalnie wydupcacie teraz, nie?
La Moral, if anyone can hear...
Yelena! <coughs> How many did we lose? Where's Horon?
Danny, just get to Patrio to speak!
Bad time for an I told you so.
I came to say goodbye to an old friend. Back in '67, we didn't mourn our dead. Death was glorious. We were stupid. Castillo and McKay crossed the line today. More will die and nobody is safe. Not an old legend. Or a new one. Or the leader of El Este. Or the fist of the revolution. We have to stop Castillo and that Yankee.
We?
You kids look like you could use a little luck.
Oh my god. Oh my god. To było naprawdę iście przerażające i iście smutne. Przywódca. Dostaliśmy nowego przywódcę, ale mimo wszystko spoczywają tu dwie legendy. Nowa oraz stara. Oh my god. Serio? Musieliście zginąć. God damn it. No dobra. Nic nie zrobimy. Szkoda. Szkoda, naprawdę ogromna szkoda. No co, polecimy sobie szybko tutaj do Banditos i zobaczymy, jakiego przywódcę dostaliśmy i co z nim możemy tutaj zrobić. Tak, tutaj po lewej stronie, dobra, mamy to. Mamy jedną możliwą osobę. Oczywiście tutaj wyślij elegancko. Pięknie. Robotaju, robotaju, zapierdalaju. A my może sobie polecimy, co zrobić? No dobra, no zrobimy sobie ten zrzut. Oczywiście weźmiemy swoją motorynkę. Ponieważ motorynka jest naprawdę wszech zajebista. Motorynka już jest wszech bardziej zajebista niż mój ulubiony sprzęcik, czyli Mucholot. Tak, mucholot idzie w odstawkę. Znaczy też fajny, ale szczerze powiedziawszy, no lepiej mi się lata, naprawdę. Tą tutaj motorynką. I niby to jest helikopter, nie? A, nie, to nie jest to, czekaj. Dobra, to jest ten helikopter, dobra. Ale ja go nie chcę. A tutaj powinno być, dobra, tutaj mamy wszystkie, okej. Dobra, myślałem, że tu będzie, bo on tak wyskoczył, nie? Tutaj. A tu jednak musi się troszeczkę rozpędzić. Dobra. Tu gadu, gadu, pierdu, pierdu. A trzeba się rozpędzić, nie? I lecimy. Nie. Ciekawi mnie, co jest szybsze, to czy mucholot?
Hola, Johnny, it's Gilberto.
Hey.
I'm still in shock. El Tigre and Jonrón in one day? Pinga.
I'm
Oye, anyone ever tell you you snore in your sleep?
going to kill Castillo and McKay.
Only my mother, mis hermanas,
Ojo por ojo.
Exactly.
every girlfriend
Now, I didn't call to check on your revenge.
Only my mother, mis hermanas, every
Ej, serio?
Exactly.
girlfriend who's ever dumped me.
Now, I didn't call to check on your revenge meter.
Y ahora
Why don't you do something about it?
It's pretty fucking high.
What the fuck am I supposed to
I'm sure it is, Juani. I wanted you to know that I'm set up at La Moral's new HQ at Cardoso Mill. Come say hello when you can.
You got it, Gilberto.
Oh, and another thing, since we don't need a doorman anymore, Alfredo is looking for some adventure. You think Libertad could use him?
Sure thing. Send him to Benito. He could always use the help.
Okej, jesteśmy na miejscu, jak widzieliście przed chwilą zdobyłem fantastyczny łuk. Dycha. Dycha, dycha. <laughs> Fajnie strzela. Zobaczmy bardziej szczegółowo, co on tutaj ma ciekawego. Za modyfikację ma tak, strzały lecą prosto i to jest przeciwpancerny, dobra. Mamy celownik. Mamy zwiększenie obrażeń zadawanych bronią wrogom znajdującym się niżej. Ok, zabójstwa strzałem w głowę dodają dodatkowy ładunek Supremo. No i oczywiście, jak tradycja, dodaję mój ulubiony wisiorek. No i troszeczkę się może pobujamy z nim. I sprawdzimy go, jak się nim strzela. Oczywiście bierzemy sobie teraz rzut zaopatrzeniowy.
Weźmy sobie części wszystkie.
Let's see if I can beat those soldados to that supply drop.
A tutaj mnie nic nie interesuje zbytnio. Dobra. O, zaraz tam będziemy, bo ponieważ mam mucholota tutaj pod sobą, to jest 900 metrów, to jest praktycznie nic. Pieszo bym zdążył, albo... O nie, nie mówcie, że to jest tam. W sensie... Nie, na szczęście nie, bo tutaj mamy stocznię, którą musimy przejąć i za chwilę ją sobie też przejmiemy na tym odcineczku, tylko tam zbierzemy sobie ten zrzut. Znaleziono nowy cel wojskowy, fantastycznie. Bardzo fantastycznie. Może spróbujemy sobie po cicho też zdobyć tą bazę wojskową. Miejmy nadzieję, że się uda.
Clara, I'm at some kind of ship disassembly station in Robustas Hills.
Robustas Hills. It's where Castillo's people break down old warships for scrap. See if the ship's computer is still there and download what you can. Any intel is good intel.
Dobra, niestety, ale mają tutaj gdzieś kolejną wieżyczkę przeciwlotniczą. Więc trzeba będzie ją zlikwidować. Dobra, weźmy sobie tomahawki.
I see a medic. Engineer.
Dobra, leży. Urła. Będzie spierdolił teraz tutaj. Leży. Udało nam się. Miejmy nadzieję, że posiłki nie przybędą. Szybko spróbujemy przejąć ten zrzut. Zobaczmy, gdzie jest ta bateria przeciwlotnicza.
This is a major haul. Clara better be proud.
O, chwalebny przywódca, proszę bardzo, trofeum mamy. <laughs> Elegancko, jakiś nowy sprzęcik, ale wątpię, że coś nowego <laughs> będą mieli dla mnie. Ponieważ ja już wszystko mam tak naprawdę. To można zdobyć. Proch strzelniczy, standardowo, dzięki wielkie. Tutaj mamy skrzyneczkę jeszcze jakąś. To klej Supremo. Chyba tutaj wyżej ona jest. O. A, tutaj jest, dobra, bierzemy.
Proszę bardzo, proch strzelniczy. I teraz tak. A, tutaj ją mają, dobra. Dobra, okej. No to ja tam lecę, jak najszybciej. Aby mnie tutaj nie przeszkadzało, jak zdobędziemy tą stocznię całą. Bo jak zdobędziemy tą stocznię, to czasami będę musiał się oczywiście tutaj desantować z powietrza. A wtedy te wieżyczki uniemożliwiają to. No i tak, NeVis, kurwa, udało ci się wjechać na pieprzoną kurwa mieliznę. Jak mogłeś... O, shit. Naprawdę myślałeś, że dasz radę przepłynąć przez taki kawał lądu? No, myślałem. No to niekiedy nie myśl. <laughs> O nie, no i teraz muszę kurde z papcia, nie? Płynąć. No dobra, no to płyniemy. Przecież nic mnie nie zje od razu, nie? No właśnie. Przynajmniej mają tutaj uran, który bardzo mi się przyda. Dobra, weźmy sobie łuk. Tomahawka też możemy sobie wziąć.
What?
Pięknie.
¿Qué? Who was that?
Leży. I tutaj mamy jeszcze snajpera. Da radę?
Ok, ¿quién coño está ahí?
Pięknie, NeVis. Ja pierdzielę, no. Elegancko. Dobra, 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 dobra. Sobie tutaj zbiorę wszystko. Dzięki, dzięki, bo czasami jak pierdyknę w tą wieżyczkę, to mi się kurna wszyscy zlecą. Prawdopodobnie tutaj. Dobra, wszystko, wszystko. Dawaj tam z spadochronem. Dobra, dawaj uran. Cyk. Cyk, elegancko. No i pierdykło, elegancko.
Nic specjalnego już. Robimy to po raz enty. No i co? Teraz muszę się tam dostać, nie? Dobrze, że tutaj mamy jakąś fajną, fajną, fantastyczną motorówkę szybką. No i też miny. Dobra, dawaj NeVis. Na tą całą stocznię. Nadpływa, wiecie co? Pierdol. <laughs> Tutaj coś lata, ale mi to lata gdzie indziej. Dobra, wyłazimy z tego. Bierz pan łuk. Znaczy łuk, łuk jak łuk, nie? Łukiem my już poszczelali sobie. Ja wracam do mojego oczywiście SKS-a, który wymiata po prostu, jeżeli chodzi o kryte zabójstwa. Ciche, kryte. Oczywiście mamy tutaj też pendrive'a. Jest tu gdzieś dziura może? Coś cyka, więc gdzieś tutaj mamy bombę. Dobra, mamy tam chyba swoją ofiarę pierwszą. Jery, dlaczego nie trafiłem? Masakra jakaś, dobra. Tego tutaj raczej nikt nie widzi. Tego też raczej tutaj nikt nie widzi. Więc pyk. Teraz tego tutaj pyk. Dobra. Tego snajpera byłoby dobrze też pyknąć sobie. Pyk. Leży. Dobra, teraz niestety, ale musimy podlecieć tam bliżej. Dobra, bierz pan pendrive'a. Podnieś pan tę kartę.
What does this unlock?
Przyda się. Dobra. Najgorsze to, że jeszcze jednego mamy nieoznaczonego i chyba go widzę.
Medics on duty.
Leży.
Ojery, to ty! Aż mnie kuźwa przestraszył, chłopie, nie? To ja nie wiem. Dobra, leży.
The gate. Now! Hey, we got bodies over.
Ja pierdzielę, chodź ty podejdź, nie? Leży.
Mierda! Who's shooting?
Dobra, pięknie. Udało się jeszcze chyba bez wykrycia, nie? Tak mi się wydaje, że bez wykrycia. Ja pierdzielę, ale było ostro, nie? I szybko. Nie, no naprawdę te gadżety. Dobra. Bez alarmu i bez wykrycia. Niewidoczny tak zwany. Ale chyba było z wykrycia, ale byłem niewidoczny. O, w ten sposób. Dobra. Po prostu te jakby gadżety, które zdobyłem, dają taką przewagę, że ja pierdziu, dobra, porozmawiajmy z nią. No, tak jak mówiłem, nie mają kompletnie nic mi do zaoferowania. Ja oczywiście kupię ten ostatni gnacik, zrób to sam. Dobra. Fantastycznie. El Murro. Tutaj możemy sobie klucza użyć. Tutaj coś mamy do podniesienia, nie. Tutaj coś mamy, dzięki. Skrzyneczka, pyk. Dostaliśmy. Proch, proch, X1, proszę bardzo. Proszę bardzo, proch. O, i tu mogliśmy też unieszkodliwić alarmę. Czy my tutaj coś jeszcze znajdziemy? No nie wydaje mi się to bardzo mocno. Aczkolwiek możemy sobie jeszcze zobaczyć tutaj górę tego statku. Bo nie byliśmy i nie widzieliśmy jeszcze tej góry całej. Jak wygląda góra? Dobra, tutaj mamy metal. No, myślę, że z tym statkiem to może jest nawiązanie do trójki, tak mi się wydaje. Ale też żałuję, że tutaj jakby ten młody nie jest Vaasem, nie? Szkoda, szkoda. Bo niby tam jakieś takie były pogłoski, że to może być Was, kapusta i kwas, a to nie jest Was. Dobra, myślę, że to chyba byłoby na tyle w tym odcineczku, więc niestety, ale ja już z wami będę się żegnał. Tutaj jeszcze sobie zeskanujemy ten pojazd. I tym akcentem ja się z wami żegnam. Siemandero, do następnego, papa, strzałeczka dla was. Nie zapomnijcie ocenić filmiku łapką w górę albo w dół, więc żółwiczek dla was.